Dobra, dobra, lecimy.
Okej.
Jawki nie biorę, nie umiem strzelać.
A ja sobie wezmę na próbę.
Nie, ja chcę Digla MK. Dobra, ziomeczki włazimy.
Dobra.
Kochani. Tak,
Dobra, wiecie, gdzie jest ta Relaxing Wall? Wiecie, gdzie ona jest?
Tak, ja widziałem.
Nie.
To jest takie niebieskie.
No ona jest na środku tych cel wszystkich.
tak, gdzie niebieskie napisy.
Na górze.
To jak po schodach wejdziecie, nie?
No, jak po schodach wchodzicie, to od razu ona jest. Dobra, No tak, dobra, po otwarciu cel ustawiacie się właśnie przy tej Relaxing Wall.
Ja tam byłem, mówiłem.
I macie na wykonanie polecenia 5, 4, 3, 2, 1.
Ja nie wiem, gdzie to jest, nie?
No przecież mówiłem wam przed chwilą, gdzie to jest.
Na górę, na górę, na górę, tam, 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 tam. Model One. Zapraszam tam.
Na górze, no. 3, 2, 1 i 0.
Biegnij, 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 biegnij.
Okej, dobra.
Lenny Face był ostatni.
No trudno, nie mówiłem, kto ostatni ten ginie. Orka, czy masz jakieś propozycje, co można by było w tym tutaj takim fajnym pomieszczonku zrobić?
Ale... Aż mi kusi, żeby zagrać w rosyjską ruletkę. Jeżeli zgadnie, którą masz broń, to wtedy przeżyje.
O nie.
A jeżeli na przykład...
Nie, ile amunicji to chyba było?
Ile amunicji?
Tak, było z amunicją.
Ale też może być, ale wybrałem tą
Jest.
Dobra, to daj mi M4, ja się zabawię.
łatwiejszą wersję.
Zaczynamy po kolei, rozumiem. Dobra, to kto tutaj jest pierwszy? Okej, Lenny Face, dobra.
No.
Rozpoczynamy zabawę oczywiście w rosyjską ruletkę, nie wiem, czy to się tak nazywa, no ale wiecie, o co chodzi w każdym bądź razie.
A to może odwróćcie się, tak żeby było ciekawiej, to proszę się odwrócić.
Ja nie wiem.
Masz problem. Odwróćcie się właśnie.
O, pięknie, totalny bezruch.
Dobra, totalny bezruch właśnie. I tak, zaczynamy od Lenny Face'a. Musisz zgadnąć, ile mamy pocisków, nabojów w magazynku aktualnym. Dobra, to zaczynamy.
Ale czego?
A ja bo liczyli. <laughs>
Ile?
Ja tak, ja mam mówić.
No, dobra, czekaj, daję ci, czekaj. Chciałem ci dać margines błędu, no ale skoro mi nie dałeś. <laughs>
<laughs> Dobra, to jeszcze tylko...
No dobra, miałem 4. <laughs>
To jeszcze jedną osobę może.
To wszystkich bierzemy, wszystkich, zobaczymy, czy im wyjdzie.
I lecimy dalej. Taki dzień. No dobra.
Dobra, to następna osoba, daję wam margines błędu, czekajcie tak, żeby nie było, bo 10 to będzie za dużo, to tak z 5?
5 pocisków, dobra.
Dobra, to 5 pocisków marginesu błędu, dobra.
5 w ta, 5 we wta.
Okej, dobra, to następna osoba to Szynka, musisz zgadnąć. Pamiętaj, margines błędu to 5 i w górę, i w dół. Więc no. Okej, ile?
Trzy może.
11, przykro mi.
O kurde.
<laughs> Dobra.
Dobra, może teraz ja. Co ty na to?
Zawpą, <laughs> dawaj.
<laughs> Dobra, następny.
Dawaj, dawaj, dobra, to teraz Orka tutaj będzie strzelał.
No to Oskarek, mam teraz AWP, z racji, że jest maksymalnie 10 kulek w pocisku, nie możesz.
Nie, no nie rób sobie beki, bierz 4.
A kurde, już chciałem tak pobawić się.
Albo nie, 5-7, dawaj 5-7, bo jest dużo amunicji w miarę. Tylko że margines błędu tutaj 2 będzie wtedy, bo to jest mniej.
What?
No.
Nie!
No ile?
Dobra, margines błędu dwie kulki, czy możesz pomylić się dwie w dół, dwie w górę? Strzelaj, ziomuś.
3.
Ile?
3.
3?
Oj, oj, oj.
3?
Niestety było 8.
Ile było? <laughs> Dobra, to czymś innym, czekaj.
Dobra.
Diglem będzie za prosto, chociaż dobra, no dajmy, bo to ostatnia osoba, to bym chciał, żeby miała życzenie. A to akurat się młoda trafiła, miała szczęście znowu. <laughs> Dobra, to niech będzie ten Deagle, poszczęści ci się znowu. Dobra, margines błędu to 0, bo to Deagle.
Nie wiem nawet, ile ma Deagle.
7. Dobra, to zaczynam.
Jeden kuleczek.
Ile?
Proste.
To 4.
Blisko.
3.
Nie chcę nic mówić, ale Natalka miała mieć free day <laughs> dzisiaj, to dobra, mam jutro. Czyli teraz.
Trudno, to teraz masz free day'a, mogłeś powiedzieć, bo ja mam naprawdę krótką pamięć, ale dobra, to wtedy masz free day'a dzisiaj.
Mogę się upomnieć. Rosyjska ruletka. Możemy zabawić się. No w zasadzie mógłbyśmy jakiś pokaz talentów, może wierszyki. <laughs>
O tak, tak jak ja się bawiłem, dobre, dobre.
Nie no, piosenki to
Jezu, nie,
Dobra, ale Orka, teraz ty prowadzisz.
nie, bo nie każdy ma talent do śpiewania, ale do
nie.
Kawały, jeżeli już, nie?
recytowania akurat spoczko. Dobra. Ziomeczki kochane, drogie tanie, potwar, czyli cel. Robicie kroczek przed celem, macie totalny bezruch do odwołania. Na wykonanie polecenia macie 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dziękuję pięknie. Zaraz przeprowadzimy inspekcję. Natalka odwołuje tobie totalny bezruch, ty masz free day'a przecież. Miłej zabawy.
A, okej.
<clears throat> Dobra.
<laughs>
Inspekcja. Dzień dobry, panie Lenny Face, co tam, jak tam dzionek?
Dzień dobry. A, no mija, jakoś mija.
No mi jakoś, kurde, posprzątałbyś u siebie, to faktycznie trochę nie za bardzo jest.
Tylko tak, Tina, przypominam, że jeżeli będziesz miał jakąś broń w łapie, to cię od razu zabijam.
No właśnie, waha.
To...
Dobra, panie Szynko, jak tam u ciebie?
Nie za dupę, proszę.
Sytuacja, dobra. Teraz proszę... Czy chwileczkę, muszę coś sprawdzić. Dobra, na razie ciebie zostawiam, panie Szynko. Teraz inspekcja pana Oskarka. Dobra, pan Oskarek jest czysty, w zasadzie pokoik jego też.
Myłem się.
<laughs> No, nie dziwię się. Panie Szynko, odwołuję totalny bezruch, masz bezruch. Proszę się odwrócić i wyrzucić granat, który trzymasz.
O kurde. Ale to tak mam, tak rzucić tak gdzieś daleko, tak?
Nie, za siebie, za siebie.
Mogę coś powiedzieć, Imirr?
Nie.
Albo dobra, pięknie, dobra, masz totalny bezruch. Znaczy odwołuję bezruch, masz totalny bezruch. No to teraz, co możemy się zabawić? Co powiesz na wierszyki? Jakieś ciekawe?
Tak, wierszyki mam talent, to będzie dobry
Panie Imirze?
O nie, ja tego nie lubię.
pomysł.
<laughs> Ale to może wybierzmy jakieś bardzo przytulne miejsce, co polecasz? Panie klawiszu Imirze?
Tamto... Czekaj, najlepsze będzie gdzieś tam naprzód były te, wiesz, ten pokój taki arabski.
A, tutaj pod relaxing tu wchodzimy, tak?
No tak, pod relaxing, no.
Dobra, to odwołuję wam totalny bezruch. Idziecie za mną gęsiego. Naciskam na idziecie.
Dobra, może tutaj. Co tutaj ciekawego jest? O, tu będzie ciekawie.
O no, tu można wtedy też.
<clears throat> Dobra. To tutaj pod tutaj kurtyną czy ścianą ustawcie się w szeregu.
Mi się to kojarzy.
Zbiórka macie na to 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Pięknie, bardzo pięknie się ustawiliście na piątym.
Mam znowu granata, koledzy.
Coś granata?
O!
A, faktycznie, panie Szynko, proszę wyrzucić się na swoją lewą stronę.
Bang, bang.
O!
Pięknie.
Pani tajemniczy, chciałaby pani być może tutaj w loży, jak to się mówi,
Ziemniaczek.
Tak.
jury?
W jury, w jury.
Chętnie. <laughs>
Jury, bardzo piękny pomysł.
Dobrze.
Zapraszamy tutaj na prawo bądź na lewo. <clears throat> Tutaj za kulisy.
Do kwiatków.
Nie, nie ma tak, chodź tutaj na otwarte wtedy, jak chcesz być w jury.
Kwiatka, no trochę słaby pomysł. Na otwarte. Panie na lewo, panowie na prawo, wiadomo. Dobra. To macie do 11 minuty, panowie, przygotować sobie jakiś wierszyk, potem sobie powiemy, dobra?
Okej.
Albo jakiś inny talent.
Albo jakiś inny talent. Coś bardzo ciekawe, potem będzie ocenianie.
Ale talent, że może być tańczyć albo coś, nie wiem.
Jeżeli ładniej tańczysz.
Cokolwiek.
Co?
Jeżeli to będzie dobre, to spoko. Macie do 11 minuty przygotować, ogarnąć.
Dobra, dobra.
Dobra, to chwilę ciszy na skupienie dla artystów.
Czekaj, czekaj.
No, nawet kucanie to też nieźle, nieźle.
To jest niezły talent.
Dobra. <laughs> Niezły talent, tak? 3, 2, 1.
Cicho, bo...
Jakbyś jeszcze leżał, to już w ogóle by było.
Dobra. Koniec rozgrzeweczki. Pierwszy idzie pan Oskar. Odwołuje totalny bezruch, czy tam jak to się tam nazywa.
Okej, okej.
Zapraszam na środeczek. Pan Szynka, proszę wrócić do szeregu.
Jak w klasie.
O, dobrze. Wasza dwójka ma totalny bezruch do odwołania.
Okej.
A pan Oskar, może pan się poruszać po naszej scenie, o ile można tak nazwać.
Dobrze. Recytować.
Tak. Let's start it, proszę bardzo.
Mogę już? Okej. Lubię Imirra, więc szybko mi czas mija, a patrzy na mnie Tina, która nigdy gejów nie lubiła.
Słabe.
Bardzo pięknie, bardzo pięknie.
Nie trafiłeś.
Dobra. Brawo.
No po prostu jestem w szoku, jestem w szoku. Proszę państwa, co to było? Czy wszyscy to
Oj, dziękuję,
Popłakałem się.
słyszą?
dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Jak pan klawisz Imirr to ocenia?
No nawet. No dobra, niech będzie, ja jestem na tak.
Jesteś na tak. Pani Natalka, słucham panią.
Też mogę być na tak w sumie.
Trzy razy tak, dziękujemy, zapraszamy do Loży Zwycięzców, która jest tutaj, odwołuje bezruch.
Jej!
Zapraszam, zapraszam, tam masz bezruch do odwołania.
Dziękuję, proszę pana. Dobrze.
Dobra, panie Szynko, zapraszam teraz, odwołuję bezruch, czy tam wszystko odwołuję, co tam miałeś, zapraszam tu na środek.
A czy jakąś muzykę możecie mi załatwić, czy...
No niestety dzisiaj bez akompaniamentu muzycznego, dzisiaj na sucho.
Bez...
Dobra.
Na sucho to ja nie wiem jak, ale okej, dobra.
Dobra, 9:10 zaczynamy. Chwila na przygotowanie do pana.
Dobra, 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 już zaczynamy.
Rozgrzewa nóżki.
Rozgrzewa nóżki, dobra. No to lecimy.
No jak tymi ramionami, kurde!
O!
Ej, weź się odwróć! Weź się odwróć!
Zobacz, jak twerkuje.
Odwróć się! Twerkuję.
O stary.
Musisz się odwrócić, weź twerkuj, twerkuj.
Ruchałkę.
Ale odwróć się i tak wiesz, tak dupą, góra, dół, góra, dół.
Trening twoją.
Ale...
<laughs>
Dobra, dziękujemy. Ja jestem jak najbardziej na tak bardzo piękne kocie ruchy.
Musisz troszeczkę poćwiczyć, aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli poćwiczysz i wymasterujesz swojego skilla, to prawdopodobnie będziesz najlepszy w swoim fachu. Jestem na tak.
Dobra. Panie Natalka, jaka jest ocena? Opinia? No słuchamy.
Jest na tak.
Też tak macha głową, kuca też czy chyba twerkuje, dobra, to raczej tak. Dobra, to zapraszamy do loży zwycięzców, czy tam oczekujących. No i ostatni koleżka, pan Lenny Face, odwołuje wszystko, co tam miałeś.
Ja.
Zapraszam na środeczek.
Dobrze.
I <clears throat> 7:45 zaczyna się.
Dobra, ja zaczynam. Graliście Wiedźmina Trójkę?
Nie.
O ja pierdolę. No to nie.
<laughs> Rozumiem, że to miał być żart.
To znaczy no...
To może zatańczyć.
Trochę.
Dobra, ja powiem, że tak, ja powiem, że tak.
No co? Ale co to co?
No.
No
No, gra w
No, że grał.
to już był koniec.
Wiedźmina trójkę.
No to już był koniec. To był żart.
Aha.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Ej, dobre.
Dobra, ocena pan Klawiszimir.
Jakie to suche.
Słuchaj, powiem ci tak, no niestety nie przyjmujemy dzieci tutaj do Mam Talent, ponieważ no po prostu nie. Nie.
Dobra, nie. Pani Tina bądź Natalka, słuchamy panią.
Wypierdziel.
Litości. O nie.
Czemu go zabiłeś? Ja jeszcze nie powiedziałem swojej oceny, ty. Ale tak byłem drugi.
A jaka była?
Nie.
<laughs> A, no to dobrze, no to kontynuuj.
Dobrze ty widział, Nostradamus.
A, Nostradamus, tak.
Powie się.
Dobra, no to lecimy może dalej. Co możemy, co polecacie? Zapraszam.
A co tam jest? Tam nie byłem.
Zapraszam do...